Małżeństwa z gminy Ostrowite mają powody do świętowania. W poniedziałek obchodziły one jubileusze pożycia małżeńskiego. 50-letnim stażem może pochwalić się 19 par, 60-letnim 4, a 65-letnim 1. Z tej okazji władze gminy wręczyły swoim mieszkańcom medale nadawane przez prezydenta RP oraz symboliczne upominki.
Życzymy im tego, co najlepsze, jeszcze kilku, kilkunastu lat przynajmniej w zdrowiu, w szczęściu, w gronie rodzinnym. I cieszę się, że właśnie gmina Ostrowite może poszczycić się tyloma parami, które świętują swój jubileusz.
Przez ten wspólnie spędzony czas niektórzy jubilaci doczekali się licznego potomstwa. Jak przyznają, to największe szczęście.
Dziewięcioosobową, dziewięcioro dzieci miałem. Najstarszy syn ma 51 lat w tej chwili.
Ja sześciu chłopaków
I sześć synów i trzy córki.
i trzy dziewczyny.
To już wnuków ile?
18 wnuków mamy.
To już 18 wnuków.
Prawnuczków jeszcze ani jednego. Najpiękniejsze chwile są dni Bożego Narodzenia z całą rodziną. Jak wszystkie dzieci są, jesteśmy wszyscy razem przy stole. Nie?
Dla świętujących par z terenu gminy to ważne wydarzenie.
Większość tych par czeka na właśnie wspólne spotkanie z władzami gminy, tym bardziej, że medale pan prezydent przysyła do urzędu, a listy gratulacyjne wysyła bezpośrednio do domostw. Część z Państwa już swoje jubileusze obchodziła w gronie rodzinnym, wyprawiając uroczystości, spotkania rodzinne. Myślę, że tego typu spotkanie wszystkich par razem z władzami samorządowymi to dla nich również zaszczyt.
Czego życzą sobie świętujący na kolejne lata wspólnego życia?
Na kolejne lata, żebyśmy byli tak dalej sprawni, jak do tej chwili. Prosi tylko Boże o zdrówko i chociaż jeszcze parę lat z sobą.
Podczas imprezy nie mogło zabraknąć symbolicznego toastu i tradycyjnego 100 lat.
Niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! Szanowni jubilaci.